Masakra. Jakiej szuflady nie otworzę, to jest syf. Nic się tu nie mieści, a mnie to irytuje, ja tak nie potrafię, po prostu tak się źle tutaj czuję, kiedy wiem, że otwieram szufladę i po prostu jest syf. A z racji tego, że za... matko, za tydzień, ja już za tydzień się przeprowadzam, no to nie chcę tego wszystkiego tachać ze sobą i chcę zacząć na świeżo.
Tonight we're running on the right track. I know we never gonna look back. Oh, I just wanna have a good time.
Ja się przygotowałam, słuchajcie. Takie są pytania, które będę sobie zadawać w momencie, kiedy będę przechodziła przez moje rzeczy. Numer jeden. Czy używałam tego w ciągu ostatnich trzech miesięcy? Ja mam wrażenie, że osiemdziesiąt procent rzeczy, które są w tym pokoju, to ja z nich nie skorzystałam w przeciągu ostatnich trzech miesięcy. Drugie pytanie. Czy zabrałabym to na dwumiesięczne wakacje, gdybym miała miejsce? Trzy. Czy to jest coś, co poprawia moją codzienność lub komfort? Cztery. Czy będę się czuła dobrze, mając to w nowym pokoju? Pięć. Czy gdybym to zgubiła, to kupiłabym to znowu? Sześć. Czy ktoś inny mógłby z tego skorzystać bardziej niż ja? Wydaje mi się, że to są bardzo dobre pytania. Zobaczymy w praktyce, jak mi to pójdzie. I teraz jak odpowiem na te pytania, dojdę do wniosku, że no nie zabieram tego ze sobą i coś chcę z tym zrobić. To tak, grupa numer jeden, wyrzucam to. Jeśli jest to zniszczone, przeterminowane, jest już do użytku. Grupa dwa, oddaję. Jest to w dobrym stanie, ale niepotrzebne i nie sprzedam tego. Trzy, wystawiam na sprzedaż, czyli na Facebook Marketplace. I to zapewne będą takie rzeczy, które mam takie, że oddać nie, ale jeśli mogłabym dostać za to jakieś pieniądze, no to wolę to oddać, niż żeby leżało. Jeszcze czwarty taki trik, który chcę wypróbować, to zrobię sobie oddzielną kupkę rzeczy. Może później kupię pudełko na to. I tam włożę rzeczy, których nie chcę oddać, nie chcę sprzedać, ale niezbyt mi się one przydają. Jeśli w przeciągu sześciu miesięcy ja nigdy nie sięgnę po te rzeczy, to je sprzedaję lub oddaję. Dobra, więc taki jest mój master plan i teraz trzymamy kciuki, żeby to faktycznie się udało. By the way, jeśli podoba Wam się mój kombinezon, słuchajcie, on jest ze Skims. Bardzo ładny, bardzo wygodny i kurde, jak się w nim wygląda. Dostałam od mojego brata na święta. Usłyszałam kiedyś od kogoś o takiej technice przebierania rzeczy. Po pierwsze, najpierw wszystko wyciągnijmy z tych szuflad, a nie, że przebieramy po prostu w miejscu, gdzie dane rzeczy już są, czyli na przykład dalej w tych szufladach, tylko najpierw, aby wszystko wyjąć i po drugie, zamiast wybierać rzeczy, których nie chcemy i wyrzucać je, to właśnie najpierw wybrać rzeczy, które na pewno chcemy zostawić i wtedy się zająć tą całą resztą, ponieważ wtedy widzimy ten kontrast pomiędzy tymi wszystkimi rzeczami, które nam zostały, a tym, z czego faktycznie korzystamy i co faktycznie potrzebujemy. Więc chcę właśnie skupić się na tej technice, gdy przebieram wszystkie rzeczy w moim pokoju. Więc najpierw na jedną stronę kładę rzeczy, z których ciągle korzystam i później się zajmę tą drugą częścią. Ja pierdzielę, połowę z tych rzeczy to ja nawet, dobra, nie połowę, ale dużo z tych rzeczy ja nawet nie pamiętałam, że ja je mam. Ludzie, co tu się dzieje? I to jest fajne, bo teraz można to w końcu wszystko wykorzystać. Zamiast na przykład kupować nowy krem nawilżający, to nagle znajdujecie te wszystkie próbki, które macie i można je wykorzystać w końcu.
Let's do this. Jestem w stu procentach pewna, że z tych wszystkich rzeczy nie uzbierałabym aż tylu, które bym chciała, że tak powiem, wywalić, gdybym nie skorzystała właśnie z tej techniki, że najpierw odkładam to, co na pewno chcę i to, co zostaje, wtedy się zastanawiam. Bo teraz patrzę na to wszystko i to są takie rzeczy, no mogłabym użyć. Nie wiem, powiem wam, na przykład zastanawiam się nad tym, to jest takie coś do mycia twarzy, ale nie wiem, niby to jest miękkie, ale jak korzystałam z tego na mojej twarzy, to nie jest aż takie miękkie. I nie wiem, czy to przypadkiem, wiecie, nie podrażnia naszej skóry i nie niszczy tej bariery ochronnej. Więc może to nie ma sensu, żebym ja to trzymała. I teraz patrzcie, to jest po prostu hit. Ja nie wiedziałam, że ja mam tyle pianek. Te dostałam w prezencie, w wielkim skrócie. To kupiłam w Polsce, bo myślałam, że nie mam. A to musiałam kiedyś kupić pewnie dwa lata temu tutaj. Ja nawet nie wiem, czy one się różnią. Dlaczego tu jest napisana objętość, tu jest napisane utrzymanie, tu też jest objętość, a tu w ogóle nie wiem, po prostu jakiś mus. Czym się różni od objętość od trzymania? Jakby, czy to nie usztywnia włosów? Czy to się daje, nie wiem, przez tylko skórze głowy? Nie mam pojęcia, co z tym zrobić. What's the difference between total volume pumping mousse, extra hold mousse and volume, and creamy mousse? These are all hair products.
They all add volume to your hair, but they do have some differences in texture and hold. For example, a total volume mousse is usually all about giving your hair a lot of fullness, while something like an extra hold mousse is gonna keep your hairstyle in place for a longer period of time. An instant volume mousse tends to be a bit lighter and works quickly.
Dobra, no to patrząc teraz na to, chyba po prostu zostawię jeden, o ten, czyli ten, który z Polski przywiozłam, bo to jest napisane, jest volume, czyli jest objętość, ale też jest hold, czyli też ma utrzymać chyba te włosy. Może powinnam zostawić dwa, bo w ogóle chcę sobie kupić taką opaskę na włosy, na którą się zakręca włosy i po nocy, wiecie, zdejmujecie ją sobie i macie loki. Więc jak już to sobie kupię, no to wtedy już na pewno będę z tego korzystać, więc może powinnam zostawić dwa. Taki mały spoiler, w naszym nowym mieszkaniu nie będziemy mieć wanny. Cieszę się, że na przykład znalazłam to, jest sól do kąpieli, bo wiem, że tutaj mam wannę, więc sobie po prostu zużyję przed przeprowadzką, bo jeśli tego nie zużyję, to nie zużyję tego przez następny rok. Mega. Biorę worki na śmieci, bo nie mam żadnych pudeł, w które mogę wkładać te moje rzeczy. Worek na śmieci, worek na rzeczy do sprzedania i w sumie to chyba tyle. Bo zrobię tak, że to, czego nie mogę sprzedać, to wtedy to oddam. Na przykład jeśli w przeciągu dwóch miesięcy czegoś nie sprzedam, to wtedy pojadę i po prostu oddam.
For anything like that. Oh no, we don't wanna do slow mo. So tonight we just let go. To the beat in the streets, every freak out singing like, singing like, party like, freaking out. To the beat, yeah, we freak out singing like.
Dobra, wow, słuchajcie, z tego jestem bardzo zadowolona. Jestem w szoku, jak dobrze to poszło. Teraz jedyne, co jeszcze zrobię, to chcę sobie do jednej szuflady włożyć rzeczy, które mi się naprawdę już kończą. I żebym po prostu je spriorytetyzowała, że w momencie, kiedy chcę nałożyć krem na buzię, żebym nałożyła ten, który mi się kończy, abym już mogła wywalić to opakowanie. A nie, że wiecie, wszystko jest potwierane i ze wszystkiego korzystam. Zgłodniałam, więc pora na grillowany chleb z serem. Plus trochę naszych polskich podgrzybków, a dokładniej resztek z tego. Ten słoik, moi drodzy, kupiłam w Miami za dwadzieścia jeden dolarów. Traktuję to jak złoto. Mam to od jakichś kilku miesięcy. No jak widzicie, no już grzybków nie ma, więc próbuję się cieszyć resztkami. Powiem wam, że jak na razie zabawa jest przednia. Bardzo dobrze się czuję po posprzątaniu tej łazienki, więc teraz się zajmiemy biurkiem i chyba połączę to z tymi szufladami tutaj, no bo jednak to biurko ma bardzo małą szufladkę.
If you wanna see some crazy and also lazy, then you should meet me and my friends. Even though we got no money, we sure as hell funny. Yeah, everything's better with them. We're just like, ooh, ooh, ooh. We don't worry about tomorrow. We just do, ooh, ooh, what we wanna do tonight. Waking
Uwaga, patrzcie, co znalazłam. To była moja pierwsza praca w U S A, tutaj na kampusie jako asystent dziekana. Wow, ale mnie to uderzyło, bo teraz szukam pracy, no nie? Aplikuję i no wiecie, jeszcze jest okej, jeszcze mam czas i spodziewam się, że to będzie długo trwało, aż coś znajdę, no bo tak jest u każdego, zwłaszcza właśnie u międzynarodowych osób i tak samo było u każdego mojego znajomego. Jeszcze jest okej, jeszcze się trzymam, bo wiem, że to po prostu będzie trwało, żeby znaleźć coś, co jest związane z moim kierunkiem. Ale wiecie, na przykład aplikuję i widzę na LinkedInie, ile osób już zaaplikowało na przykład na daną pozycję. I praktycznie za każdym razem jest tak, że już sto osiemdziesiąt osób zaaplikowało, czterysta sześćdziesiąt osób zaaplikowało, osiemset sześćdziesiąt. Miałam trzy prace, w których widziałam, że ponad tysiąc osiemset osób już zaaplikowało, więc mam takie... Co się dzieje teraz na tym rynku, <laughs> słuchajcie? No i wiecie, jakby niby czuję się okej, ale jednak ma się takie, że no... Rurka, rurka, no nie? I tak jak spojrzałam na to i sobie zdałam sprawę, w ilu miejscach ja już pracowałam od tego momentu i że od tego się wszystko zaczęło. I powiem wam, że jestem z siebie dumna, bo właśnie zaczęłam tutaj, później dzięki temu byłam w stanie pracować dla tego olbrzymiego czterodniowego festiwalu, który ma ponad sto eventów w przeciągu właśnie tych czterech dni. Ten South Beach Wine Food Festival, ludzie z całych Stanów się zjeżdżają do Miami na ten festiwal, więc pracowałam dla niego. Później pracowałam w firmie eventowej jako event planner. Później pracowałam w tej lepszej firmie, z której się zwolniłam, ponieważ to była tragedia. Niezła przygoda, dużo ludzi, zwłaszcza właśnie międzynarodowych uczniów, po prostu idzie do szkoły na studia i tak naprawdę nigdzie nie pracuje przez całą swoją historię studiów, a ja pracowałam już w czterech miejscach już. W sumie to jestem z siebie dumna. No. Uff, idziemy dalej. Nie spodziewałam się takiej przerwy. Takie coś małego tak mnie hitnie.
Last night on replay, going over round in my head, thinking in cliches. Uh, feeling dizzy, caught in your web.
Słuchajcie, okulary to jest moja największa zmora. Po prostu mam je, są dobrej jakości, w ogóle nie noszę. Wiecie co, jak ja mieszkam w Miami i wciąż nie noszę okularów, to już nigdzie nie będę nosiła okularów. Ale nie wiem, co zrobić, no kurde, sprzedać je, bo mam takie no, może jednak, jednak okulary, no powinno się mieć okulary. Oh my god, nie wiem, co robić. I teraz słuchajcie, podobny problem mam z naklejkami. Ja w ogóle od małego nie wiem, o co chodzi, ale po prostu kocham naklejki. Nie wiem, no dosłownie od małego po prostu uwielbiam naklejki. No i mam, te są w ogóle z takiego mojego dzieciństwa. Ja jeszcze z Polski przywiozłam, jak się przeprowadzałam. No nie wiem, co zrobić, bo wcześniej jak jeszcze korzystałam z planera takiego, wiecie, na ścianę, no to sobie przyklejałam właśnie, że muszę coś zapłacić, że tu muszę posprzątać, coś tam, jakby ja z nich korzystałam. No ale nie zużyłam wszystkich. No i teraz nie wiem, na razie nie planuję sobie kupować kalendarza. Czy je sprzedać, czy je trzymać? A, nie wiem, co robić, nie wiem, co robić. Dobra, jestem z siebie dumna. Tym razem nie ma opierdzielania się. Z siedmiu par okularów zostawiam trzy, plus te jedne, one są takie, gdy idę na basen czy na plażę, po prostu nie szkoda mi jest je zniszczyć. Jeśli chodzi o naklejki, zostawiam te. Często sobie na przykład dekoruję, nie wiem, czy jakieś kluczyki, jeśli muszę rozróżnić, albo nawet skincare, albo mam też te naklejki na moich AirPodsach, więc to są takie, które mogę do tego wykorzystać. I spróbuję sprzedać te. Dużo fajnych naklejek, ale dobra. <laughs> Czuję się jak dziecko jakieś. I spróbuję sprzedać te trzy pary okularów i tutaj są jeszcze jedne takie czarne w środku. No, super. Więc tak jak mówiłam na początku filmiku, idziemy na hardcora. Tym razem naprawdę chcę czuć różnicę po przebraniu tych rzeczy. A teraz mam wszystkie moje jakieś dokumenty. Nie wiem, czy ja to zrobię. Nie lubię dokumentów, bo ja nigdy nie wiem, co powinno zostać, a co nie.
Feeling like I need this, dreaming up a million conversations in my head. Can you please relay? Uh, if your senses point the same way. On my mind.
Słuchajcie, przeszłam przez wszystkie dokumenty. Zrobiłam sobie małą przerwę, Tomas już wraca z pracy, więc zajmę się dzisiaj jeszcze tą częścią i to będzie na tyle na dzisiaj. Ktoś mi może wytłumaczyć, dlaczego ja mam moją vision board sprzed roku tutaj zaczepioną, a nie moją vision board, którą zrobiłam na ten rok?
A little bit of paradise on earth. Gotta get there first. Can I go with you?
A little bit of feelings I
Patrzcie, co ja tu mam. Te drogie płyny antybakteryjne. I słuchajcie, ja ich nie kupiłam. Thomas był kiedyś na takim evencie, na którym pracował. I na sam koniec tego eventu mieli bardzo dużo produktów, które zostały i po prostu rozdawali je ludziom, mogłeś sobie wybierać i brać. I Thomas przyniósł mi właśnie bardzo dużo produktów do włosów. On się nie znał na tym, więc po prostu brał, co myślał, że jest okej. I dlatego mam, nie wiem, czy zauważyliście, bardzo dużo produktów do włosów z tej firmy na T, nie wiem, te czarne wszystkie butelki. I przyniósł mi dwie te rzeczy. I nie wiedział, co to jest, nie? Ja tak przychodziłam przez te rzeczy do włosów, co mi tam dał, jak mówię, o, no fajnie, fajnie, niektóre rzeczy, wiecie, to jest na przykład ten sam produkt, ale w trzech innych wersjach, typu sprayu, w piance i w czymś tam, nie? A wiecie, produkty do włosów, weź to zużyj. Tego się nie da zużyć, tego jest tak dużo. I miałam takie, o fajnie, dzięki, ale trochę dużo i niektóre rzeczy, wiecie, mam takie, nie wiem, czy ja kiedykolwiek to zużyję, więc teraz spróbuję po prostu kilka sprzedać. I nagle wyjmuję to. I ja mówię, czy oni mieli tego więcej? On mówi, tak, tak, a ja, <laughs> trzeba było tego nabrać. Ja korzystam z płynów anty- antybakteryjnych bez przerwy. Ja w ogóle je sobie noszę, najczęściej mam te z Bath and Body Works i ja sobie je wkładam w te woreczki, nie wiem, jakoś tak w torebce jakoś tak fajnie wygląda, łatwiej mi się to wyciąga, nie wiem. Chociaż mam też na przykład w takich, że gdyby się rozlał, no to żeby najpierw, wiecie, rozlało się na woreczek, a nie w coś innego. Thomas właśnie przyjechał z pracy. Babe, you can walk in if you want to. <laughs>
So much stuff.
Yeah. Through everything. I went through the bathroom, I went through this and this, and I'm going through, I'm talking about this now.
Who gave you these? Who gave you these?
And I'm going through those shelves.
Hmm? Who gave you these?
Telling them that you worked at the event and that you brought a lot of like products, and then I saw these things and I was like, <gasps> what? No, więc taka właśnie jest historia za tymi płynami antybakteryjnymi. Koniec na dzisiaj. Spałam dzisiaj tylko pięć godzin. Nie mogłam zasnąć. Plus co chwilę pada na dworze. Więc jestem tak zmęczona, jestem tak śpiąca, ale muszę dotrzymać do nocy, bo inaczej jak zrobię sobie drzemkę, to znowu nie będę mogła zasnąć w nocy. Teraz zabieramy się za garderobę. Nie wiem, czy cokolwiek z tego wyjdzie, ale mam nadzieję. Dobra, i teraz muszę się skupić na wyciągnięciu moich ulubionych rzeczy. Najpierw, bo czuję, że jeśli będę szła po kolei, to wszystko zostanie i tyle.
Stay up front or stay behind. It's not that easy, it's never easy. With a feeling from inside, it's not that easy, it's never easy. I say goodbye to all my friends, my dear and love don't meet.
Wiem, że to wygląda, jakby to nie było uporządkowane, ale uwierzcie mi, jest to uporządkowane. Więc tutaj są rzeczy, które zostają, to są takie topy, bluzki, mam jakieś sukienki i tego typu rzeczy, to też zostaje. Teraz tutaj mamy takie dwie grupki. To są rzeczy, które są na pewno na nie i tu są takie, które no jeszcze przymierzę i sobie w ogóle przypomnę, jak ja w tym wyglądam. Co jest pewnie takie trochę tricky i powinnam po prostu to wywalić. No ale dam temu jeszcze szansę i miejmy nadzieję, że jak założę, to nie będzie tak, że mm, no dobra, jednak zostawię, a później znowu nie będę nosiła.
Meet again. Expect me sometime.
Soon. I wave goodbye to my own past. The time has come, we're here at last. Will we regret this too? Settle down here in this town, we'll be fine now. In the
Takie ładne zdjęcia robię, że aż mam takie, kurde, może ja bym jednak zostawiła, mimo tego, że w życiu tej sukienki nie miałam na sobie. Na wyjściu. Może raz, może raz miałam. Tragedia. To jest naprawdę podchwytliwa taka sprawa. Przymierzyłam te wszystkie rzeczy, które miałam przymierzyć i powiem wam, że zostawiam tylko i wyłącznie pięć rzeczy z tego, a próbuję sprzedać tyle. Policzmy, ile to jest. trzynaście. To nie są jeszcze wszystkie ubrania. Jeszcze mam trochę spodni, nie wiem, co z tego będzie. Swetry i bluzy tam na dole. No i takie rzeczy typu jakieś piżamy, rzeczy do ćwiczeń. Nie chce mi się tego robić. Ale zostają mi tylko te dwie kubki, zawieszę je teraz tam w szafie i idę coś zjeść, bo po prostu umieram z głodu. A zmęczenie i głód i okres to nie jest dobre połączenie. A nie, chwilę, znalazłam jeszcze trzy, więc tak naprawdę więcej zebrałam ciuchów.
Is this the end or something new? It's not that easy, it's never easy. I wonder, do you feel it too? It's not that easy.
Powiem wam, że już jestem bardzo zadowolona z tego, co tutaj wyszło. Tutaj mam wszystkie rzeczy do oddania, sprzedania, tutaj są śmieci. Wiem, że może to wygląda, jakby to wcale nie był taki duży worek i w ogóle. Ale wiecie, no worki na śmieci są bardzo pojemne. Jest tutaj masa ciuchów, dużo topów, dużo jakichś takich rzeczy, więc naprawdę jestem bardzo zadowolona, bo nigdy w historii mojego właśnie takiego przebierania rzeczy tutaj w tym pokoju nie doszłam do momentu, żeby aż tyle rzeczy się pozbyć, więc naprawdę jestem przeszczęśliwa, jest super. Wskakuję do Was na szybko z innego dnia, ponieważ będę wystawiać moje rzeczy na Facebook Marketplace. Z ciuchów uważam, że wszystkie moje topy po prostu wystawię po pięć dolarów każdy. Jeśli chodzi o sukienki, to może wystawię je po osiem dolarów. I na przykład swetry czy bluzy, jakieś takie bardziej cięższe rzeczy, może na dziesięć dolarów, może też osiem. Zobaczymy. I po prostu wsadzę te wszystkie rzeczy do pudła i będą tam leżeć i czekać, aż w pewnym momencie, pewnie po kilku miesiącach będę miała takie, dobra, nikt tego nie chce, pora oddać dla innych do Goodwill. Okej, kochani, szybka, niespodziewana zmiana planów. Ale miałam dokończyć moją garderobę, miałam jeszcze zrobić to, co jest pod moim łóżkiem, ale musimy skończyć ten filmik tutaj, ponieważ moja koleżanka zaraz tutaj zapewne przyjdzie i spędzi kilka nocy z nami, ponieważ wydarzyło się coś bardzo niespodziewanego i bardzo niefajnego.
I swear, po prostu ludzie czasami są... Więc tak. Nie będę tego robiła, po prostu są inne priorytety, nie będę kończyła sprzątania tego, chyba że gdzieś po prostu w moim wolnym czasie, jakoś przez weekend szybko to ogarnę. Więc tak, no życie. Vlogi, no bo to jest moje życie i tak wygląda moje życie teraz. Więc tak, kochani, do zobaczenia w jakimkolwiek moim innym filmiku, bądź za tydzień, o ile się nie mylę, to już za tydzień będzie, będziemy się pakować i się przeprowadzać. Chyba że coś się wydarzy, ale taki powinien być następny vlog. No dobrze, kochani, trzymajcie za mnie kciuki, za wszystko, co się dzieje. <laughs> I tak, do zobaczenia za tydzień. Kocham was, buziaczki, pa, pa.
Feels like the first time.